Dzień dobry, dzień dobry, nowy dzień w antykwariacie. Postanowiłam dzisiaj pokazać Państwu moją ulubioną autorską półkę z książkami o książkach, księgarniach i antykwariatach. Chociaż na karteczce z opisem działu antykwariaty się nie zmieściły, ale trudno. Kupuję, zamawiam z hurtowni, z wydawnictw wszystkie książki, które mają słowo antykwariat w tytule. Jest tych książek sporo i oczywiście księgarnia, a biblioteka też. Nawet jeśli to są książki fantastyczne i podejrzewam, że tutaj się dzieje sporo złego w tej książce, ale skoro Antykwariat pod Salamandrą, to tytuł jest dla mnie gwarancją tego, że tą książkę kupiłam. Kupię, kupiłam, gwarancją tego, że kupiłam, jak to brzmi. Jakkolwiek to brzmi, cokolwiek ma antykwariat, księgarnia, biblioteka w tytule, na naszej półeczce na pewno będzie i ja tę książkę zamierzam przeczytać, podobnie jak każdą z tych tutaj. Ostatnio usłyszałam od jednego z klientów, że na rynku brytyjskim, anglojęzycznym książek o książkach, antykwariatach i księgarniach jest tyle, że zapełniłabym z pewnością ze dwa regały, co mnie jednocześnie przestraszyło i ucieszyło, ale tak jak wczoraj stwierdziłyśmy z moją siostrzenicą, ileż to otwiera możliwości przede mną. Także jeśli Państwo mają swoje pasje, swoje tematy zainteresowań, to trzymam kciuki za zbieractwo w tej dziedzinie i poproszę o trzymanie kciuków za mnie w dziedzinie książkowo-antykwarycznej.